Cześć kochani, ja jestem Przemek i dzisiaj zapraszam Was na wspólne zakupy. Bo jeżeli oglądaliście mojego tego sportowego vloga z siłowni pod chmurką, no to wiecie, że od paru miesięcy jestem na diecie keto. No i właśnie dzisiaj trzeba uzupełnić to, czego nie ma w lodówce, czyli wszystkiego, bo aktualnie w lodówce to mam dwie rzeczy, a mianowicie światło i zimno. Lecimy do Kauflandu, chodźcie razem ze mną. No i dzisiaj dowiecie się, co kupuje się będąc na diecie keto, diecie ketogenicznej i ketogennej. Ja stosuję skrót keto. Wchodzimy do środka. No i oczywiście, zanim weszliśmy do Kauflandu po rzeczy spożywcze, no to Bożenka mnie zaciągnęła do Rossmanna, czyli miejsca, w którym każdy facet nie wie, co ma ze sobą zrobić. Jesteśmy w słynnym włoskim sklepie Kaufland. Ja oczywiście żartuję, w niemieckim sklepie. Zauważyliście, że jak odpowiednio się wypowie nazwę sklepu Kaufland, czyli Kaufland, to brzmi jak rozkaz rozstrzelania. Chyba w sumie w języku niemieckim to wszystko tak brzmi. I teraz jest dylemat, którą kiszoną kapustę wybrać. Jednak ta. Słuchajcie, w ogóle Bożenka to jest niewiarygodna osoba. Ona może zjeść przed telewizorem pół kilograma kiszonej kapusty, a później nic się jej w brzuszku nie dzieje. <laughs> Dział warzywny i pieczarka świeża. Kraj pochodzenia Polska. Pieczarki na diecie keto są zajebiste, bo pełnią rolę takich jakby gąbek, że wchłaniają tłuszcz i dlatego małą objętością jedzenia jesteśmy bardzo najedzeni, dostarczamy sporej ilości tłuszczy. I to jest jakaś pieczarka świeża brązowa. Szczerze nigdy nie jadłem. Możecie mi napisać w komentarzu, czemu ona się różni od białej, prócz tego, że jest ujebana. I droższa. Nie wiem. Odkładamy. Kochani, widzieliście coś takiego? Ziemniaki jadalne. To, to jest odmiana specjalna? Są ziemniaki niejadalne? Nie wiem. Dawtona ketchup bez dodatku cukru. zero procent cukru dodanego. I to my szanujemy. Coraz więcej firm idzie za tym, aby nie dodawać cukru do i tak słodkich już rzeczy. I jesteśmy w miejscu, gdzie odbywa się wojna już od wielu, wielu lat. Czy Team Winiary, czy Team Kielecki? Winiary, Kielecki.
Winiary.
To jest zdrajca, ona lubi winiary. A wy jaki lubicie? Napiszcie. I dział świadome odżywianie. Świadome odżywianie zajmuje tylko tyle miejsca. A więc cały dalej sklep to jest chuj wie co. <laughs> Jestem na dziale cukrowym. Cukier biały, płatki owsiane, różnorakie, a przede mną ryże i makarony. Słuchajcie, na diecie keto jest o tyle fajna sprawa, że w takie alejki się nie chodzi, bo się tego nie spożywa. Oj, Boże, kiedy ja jadłem płatki ostatnio? Nie pamiętam. Ale bardzo mi z tym dobrze. Słuchajcie, możecie mnie nazwać dziwakiem, ale jak ja kupuję zapach do kibla i generalnie do mieszkania, to ja wącham i porównuję, jakbym sobie miał kupić ostatnie perfumy w życiu.
To coś nie znosi.
No niestety, niestety tak mam.
To nie tylko ten.
No i powoli wchodzimy na dział, który najbardziej mnie interesuje, najbardziej lubię, a mianowicie dział mięsny. Łososie, makrele i inne śledzie. Ja Wam, kochani, muszę powiedzieć, że niestety nie trawię ryb. W sensie trawię. Mój żołądek sobie chyba z nimi radzi, tylko po prostu ich nie lubię. Dla mnie każda ryba smakuje tak samo. No trudno. Każdy ma jakieś swoje rzeczy, których nie lubi. Wszedłem w niebezpieczny dział słodyczy, ale tylko po to, żeby kupić czekoladę dziewięćdziesiąt procent kakao. Ja uwielbiam do kawki dwie, trzy kosteczki
To jest fajne.
i lecimy dalej. Słuchajcie, jesteśmy w dziale chipsów. Czyli to jest pięta achillesowa Bożenki. Ona wszystko zrobi dla chipsów. I nie ma możliwości, żeby, nie wiem jak była najedzona, no to i tak jeszcze całą paczkę wciągnie.
Narażasz się.
Grozi mi, grozi mi. No ale fakt, co jakiś czas robimy sobie dzień, tak zwany cheat day i wtedy jemy właśnie te niezdrowe rzeczy, które nie są wskazane na diecie keto. No tak, żeby nie zwariować.
Co, bierzemy coś?
Wszystko jest dla ludzi. I hop cola zero cukru bez aspartamu. To jest napój, który pijemy dosyć często niestety, ale smakuje, jakaś tam zawartość kofeiny też jest.
To jest na
O, Bożenka wzięła sok pomidorowy z jalapeno.
jalapeno.
A jak się mówi, jalapeno czy jalapeno?
No ja bym powiedziała jalapeno.
Ja powiem papryczki, no. Takie ostre, co pieką dwa razy. Patrzcie, co znalazłem. Helena orężada, zero cukru.
Jak fajnie. Stara polska czerwona oranżada i bez cukru. Tak jak mówiłem, coraz więcej firm właśnie wchodzi w to, żeby dodatkowo nie dosładzać, tak jak już powiedziałem, słodkich rzeczy, a ewentualnie stosują zamienniki białego cukru. Fakt, nie są też zdrowe, no ale nie dajmy się zwariować. Czasami coś słodkiego potrzeba zjeść lub wypić. No i teraz moja ulubiona część zakupów, czyli oczekiwanie w kolejce. Emocje gwarantowane. Boże, ile to pieniędzy. No i zakupy zrobione. Szybko nam to zajęło, bo niecałe dwa i pół dnia. Pff, nie cierpię stać w kolejkach i nie cierpię się przepychać pomiędzy alejkami, tam gdzie ludzie tarasują wózkami przejazd. Ech. Dobra, jedziemy do domku i jeszcze w domu Wam powiem parę słów na temat tych zakupów keto. Co my kupujemy, czego nie kupujemy. Lecimy. No i jesteśmy już w domku. Bożenka teraz rozpakowuje właśnie nasze. Nie szeleść mi tą torbą. Jakie to wredne. Rozpakowuję nasze keto zakupy. I ja Wam powiem, co kupiliśmy. No i tak, prócz warzyw, e, czyli pieczarka. Pieczarkę w ogóle można nazwać warzywem? Nie wiem, co to jest w sumie. Co to jest, co to jest pieczarka? Pieczarka to grzyb, no właśnie. A grzyb to nie, nie warzywo? Nie, no nie warzywo. Dobra. E, tak, pomidory, ogórki kiszone, kurczak podudzie z kurczaka, wieprzowinka, mięso mielone wieprzowe z łopatki, ketchup, o którym właśnie Wam mówiłem, pokazywałem, kapusta pekińska, kefir, właśnie bakterie fajne na trawienie, mieszanka mrożona owoców leśnych, Boże, już chciałem powiedzieć warzyw leśnych. Znowu kapusta kiszona? A nie, to ogórki. Dobra. To ogórki, to kapusta. Ogórki konserwowe. O, oczywiście kabanosiki. Kabanosy, mega sprawa. E, zobaczcie, w stu gramach tłuszczu czterdzieści dwa gramy. Ostrzy się? Ostrzy? Musicie mi zaufać. czterdzieści dwa gramy. Kiełbasa biała z szynki. No to to akurat moje gotowe y, chicken wingsy. To akurat poczeka sobie na jakiś odpowiedni dzień na skonsumowanie tego. O, serek mascarpone. Zobaczcie, to jest mega naprawdę zajebista sprawa. Eee, w składzie czterdzieści gramów tłuszczu, węglowodany cztery przecinek dziewięć grama. Polecam jako deser. Eee, można też zrobić z tego lody.
Albo farsz do kurczaka.
Farsz do kurczaka, no wszystko można zrobić, nawet sobie można tym buty wypchać, kurwa, dziu-, dziury w ścianach załatać i postawić pomnik Jarosławowi K. Tego, te, temu małemu. On jest taki mały, kurwa, że na niego to jedna paczka wystarczy.
No i sok.
No i sok z, też z kiszonej kapusty.
I to by było, kochani, na tyle. Dziękuję Wam, że obejrzeliście tego vloga do końca. Zasubskrybujcie mój kanał, będę Wam za to niezmiernie wdzięczny oraz zapraszam do mojej grupy Widzowie Przemysława. Ona mnie ciągle przedrzeźnia. Oddam ją. Oddam ją do okna życia, tylko nigdzie nie ma tak dużego. Nie zmieści się. Dobrze, że mam kamerę odpaloną, bo zaraz dostanę wpierdol, dlatego się z Wami żegnam. Pozdrawiam, cześć.